Siemanko, dzisiaj wam pokażę nowe kopiowanie aut solo. Jak wam się odcinek spodoba, zostawcie suba oraz łapkę w, łapkę w górę i udostępnijcie odcinek. Do tego glitcha potrzebujecie salon gier. W środku musicie posiadać auto do kopiowania i auto do stracenia lub fadzie do stracenia. Salon gier, e, nocny klub znaczy się. Nocny klub w B pięć potrzebujecie e, terabajta. Respicie się w klubie nocnym, musicie dać sobie odrodzenie. Potrzebujecie bunk-, e, biuro z jednym poziomem, z jednym poziomem lub z drugim lub z trzecim i potrzebujecie e, mechanika, jakieś auto tam i to wszystko w ogóle. No i tutaj najważniejsze to jest, że musimy się zarejestrować w prezesie lub w klubie samocho-, w klubie motocyklowym. Dobra, to jest najważniejszy moment w tym. I wtedy jak już to zrobicie, jak już się zarejestrujemy, to zmieniamy sesję. A to musimy najpierw być na publicznej sesji, musicie od razu e, się tutaj odrodzić. Jak się nie odrodzicie, odrodźcie się i zróbcie początek, początek jak ja. Idziemy na kreatora i, oczy, e, i sesja dla zaproszonych. Dobra. Sesja tylko dla zaproszonych. No jak się zrespimy w klubie em, nocnym, to będziemy dalej zarejestrowani w prezesie lub w klubie motocyklowym. No i teraz wychodzimy na zewnątrz i czekamy e, na dwa zaproszenia od Lestera. Jeden na, e, na skok na koniec świata i jeden na przygotowanie do mieszkania. Obydwa musicie dostać najlepiej. No i co? Ja jestem, jak widzicie, zarejestrowany. No to co? Wychodzę na zewnątrz i czekam na dwa zaproszenia. I to co? Widzimy się po prostu za chwilę, jak mi się to dostanę te dwa zaproszenia. Dobra, jak widzicie, to pierwsze najpierw dos-, zaproszenie dostałem na Bogdana. No i teraz czekamy na drugie, na zielone od mieszkania.
No i drugie zaproszenie. Już tak, że mamy, no to wchodzimy do środka. Możecie to robić w środku, albo e, idziecie na zewnątrz, jak ja. Tu idziecie tak, że idziecie do, wejdź do e, swojego, na samą górę tam wchodzicie, do, wejdź do swojego, tutaj, na samą górę po prostu. Idziecie wtedy tutaj do windy, a nie, przed windą o, odres-, odrestaurować się od prezesa lub od klubu motocyklowego i wtedy będziecie mieli tak jak ja, obydwa będziecie e, zaproszenia mieli dalej, jak już nie będziemy w prezesie. Dobra, podchodzimy do tej windy i wklikamy garaż Terrorbyte'a B pięć na samym dole. Wtedy idziemy do Terrorbyte'a. Jak widzicie, ja tutaj posiadam. Polecam wam też. Wchodzimy. I także tu jest potrzebny iFruit, ale ja go nie posiadam, ale wy musicie go posiadać. U mnie będzie tak, jak ja sprzedam jedną kopię, będę już miał limit czasu. Jak wy, jak wy macie tablicę iFruita, to możecie sprzedawać auta co, nie wiem, co godzinę, co dwie. Dobra, to jest najważniejszy moment też teraz. Teraz yy, idziemy na tego Lestera i wklik-, wklikamy X. Po prostu nie... Po prostu wklikamy X, przytrzymujemy touchpad, idziemy na, prez-, e, na prezesa lub na klub motocyklowy, podchodzimy pod drzwi i spamujemy X. Po prostu spamujemy X. No i się respimy w bazie i wychodzimy na zewnątrz. Dobra, jak już na zewnątrz będziemy, wyciągamy broń. Jak nam broń zniknie, jak mi, to znaczy, że wszystko udało się. Teraz teleportujemy się do naszego biura. Jak ktoś nie wie, jak się teleportuje, to też teraz wytłumaczę. Wklikamy P S kółka. Ja tu mam jakiegoś znajomego, no to wklikamy dołącz do sesji raz. Jak mamy ten komunikat, wklik-, wklikamy jeszcze raz dwa razy ten przycisk P S A. I wklikamy jeszcze raz dołącz do sesji. Jak będziemy mieć ten komunikat, to wklikamy kółko. Jak będziecie mieć tamten komunikat co, e, wcześniej, to znaczy, że ma ten sam tryb celowania co wy. Polecam wam tutaj posiadać już swobodne celowanie. No. Nie możemy kwadrat wklikać, nie możemy szybciej trochę biegać, możemy tylko tak. No i wchodzimy do naszego, e, garażu B jeden lub B dwa B, lub B trzy. Obojętnie tych pojazdów nie stracicie.
Dobra. Jak już weszliśmy do naszego biura, wsiadamy do jakiegoś auta. U mnie to jest te. Klikamy strzałkę w prawo, aby wjechać i zmodyfikować pojazd. Robicie najlepiej to samo co ja. Klikamy pancerz, wykup i na sto procent hamulcy także. No i wtedy dajemy na wyjedź, wklikamy X i szybko options i spamujemy strzałkę w prawo. X, options, spamujemy strzałkę w prawo. No też nie musicie wykupować tamtych rzeczy, ale jak ja próbowałem wczoraj nie wykupić tych rzeczy, no to mi nie udawało się. Jak ja to wykupiłem te dwie rzeczy, jak u mnie pokazałem na odcinku, to em, udało się. No tutaj to robimy już przez dziesięć, pięć sek-, dziesięć lub piętnaście sekund, zależy od was. Tutaj na serio wam polecam, bo czasami to się nie udaje. No. I wychodzimy, wklikamy w kółko. No. I musicie mieć na górze lewą strzałkę. Jak jej nie posiadacie, cofacie i próbujecie to jeszcze raz. Bo jesteście dalej jakby zgliczowani i próbujecie cały czas w kółko zrobić to samo co ja. No to będziecie mieć timelapsa, jak ja to szybko zrobię. I no. Lub po prostu przetnę wam odcinek. Dobra, następny krok i, i udajemy się do L S, tak jak ja tutaj. Wjeżdżamy tym pojazdem po prostu. Jak możecie zauważyć, po prostu zmieniłem pojazd. I tutaj robimy tak. Jak jesteśmy tutaj, wyjeżdżamy po prostu na zewnątrz z powrotem. W kwadrat i kółko. I wklikamy strzałkę w prawo. I będziecie mieli taki efekt jak ja. Wtedy wychodzimy normalnie z tego.
I nie będziecie mogli jeździć nasz, e, swoim pojazdem. No to teleportujemy się lub lecimy, obojętnie, pod, pod salon gier. Ja już wiem, że ten znajomy ma inny tryb celowania, to wklikam X i kółko wklikam. Dobra. Idziemy do naszego salonu gier. Wsiadamy do pojazdu do stracenia, obojętnie co to może być dla was. Polecam wam tutaj tracić Elegy i Faggio, jeden z tych, albo... Dobra, jak już jesteśmy w salonie gier, to wsiadamy do pojazdu do stracenia, jak przed chwilą powiedziałem. I wyjeżdżamy tym pojazdem na zewnątrz. I wtedy wsiada, wchodzimy z powrotem, wysiadamy z pojazdu, wchodzimy z powrotem wtedy na nogach salonu gier. Wsiadamy wtedy do naszego auta, do co będziemy kopiować. U mnie to jest Easy, polecam wam także, ale no. Tutaj wsiadamy do naszego Easy'ka. Nasza postać odpali pojazd, jak odpali, to wklikamy strzałkę w prawo. Będziemy mieli taki efekt. Jak zrobicie krok po kroku jak ja, to wam się wszystko uda. Wtedy po prostu w tym pojeździe nic nie zmieniamy, po prostu wysiadamy, e, wychodzimy z pojazdu, że wklikamy kółko X. Jak już będziemy mogli wysiadać z pojazdu, wysiadamy i sprowadzamy pojazd osobisty przez menu interakcji. Zwróć pojazd do osobistego garażu.
No, o. No to co? Jeszcze raz próbujemy. Wyjeżdżamy na zewnątrz tym autem. Wtedy wjeżdżamy, wchodzimy z powrotem na nogach, bo coś mi się nie udało. Czasami możecie mieć też takie błędy jak ja przed chwilą, że nie skopiowało się. Wsiadamy do E C. No i wklikamy strzałkę w prawo. Wtedy polecam wam zmienić coś, bo przed chwilą coś się nie udało. No i wtedy to nam się uda. Pojazdy, sprowadź pojazd i mamy kopię. Musicie coś zmienić w pojeździe w E C i będziecie mieli. Pokazałbym tu jeszcze wam coś, ale ogólnie nie wiem. Ja już się z wami będę żegnał. Widzimy się już wkrótce w następnym odcinku. Widzimy się. Elo.